Hej, witam Was w dzisiejszym vlogu. Zapraszam Was na kolejny dzień ze mną. Ostatnio totalnie zaniedbałam siebie na rzecz pracy. Nie dość, że opiekowałam się mojej mamy sklepikiem, bo ona wyjechała na urlop i musiałam wszystkiego pilnować, pracować i tak dalej. To jeszcze mam ostatnio bardzo dużo swojej pracy z grafikami czy właśnie z YouTube'em. Nagrałam filmik, który miał się pojawić w środę. Montowałam go z dziesięć godzin, nagrywałam też mnóstwo czasu i na końcu stwierdziłam, że nie spełnia on moich oczekiwań, a nie chcę wypuszczać nic, z czego nie jestem na sto procent zadowolona, więc wolałam odpuścić, spóźnić się jeden dzień z dodaniem filmiku i nagrać to e, tak, jak ja to widzę i jak mi się podoba. A dziś idealnie się składa, robimy sobie self care day, e, gdzie zadbamy trochę o siebie, zrobimy porządki, poopowiadam Wam o minimalizmie, który wprowadziłam do mojego życia, więc mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i przekażę Wam tutaj dzisiaj coś ciekawego. Ostatnio przepadłam dla długich sukienek. Proszę bardzo, zamówiłam taką z H M u. Myślałam, że ten trend nie jest dla mnie, ale jak ja ją założyłam, to jest moja nowa miłość i ja po prostu chcę w mojej garderobie same takie sukienki. No jakby, look at this. Wow! Minimalizm, o co w nim chodzi? Ja kiedyś uważałam, że minimalizm polega na tym, że ma się trzy pary ubrań w swojej szafie, yy, w ogóle cały biały pokój z jednym łóżkiem tylko, ale to nieprawda. Każdy może interpretować to na swój sposób. Ja Wam opowiem o tym, jak yy, u mnie to wygląda. Więc yy, ja od zawsze byłam bałaganiarzem, miałam milion rzeczy u siebie w pokoju, niepotrzebnych rzeczy, które leżały na przykład po trzy lata nieużywane, ale trzymałam to z sentymentu, jak nawet jakieś, wiecie, smycze, yy, które kiedyś dostałam na kolonii, bo to jest pamiątka. Yy, czy kupowałam pełno ubrań z wyprzedaży, które założyłam raz albo wcale i one leżały z metkami, a kupiłam je tylko dlatego, że były tanie. Mnie to strasznie przytłaczało i nawet nie wiedziałam, że mnie to przytłacza, aż do momentu, w którym nie zainteresowałam się tematem i nie pomyślałam, że ten minimalizm jest dla mnie. No i kiedy zaczęłam, wyniosłam trzy worki różnych gratów z mojego pokoju. Pozbyłam się też dużej ilości ubrań, bo albo je sprzedałam na Vinted, albo je gdzieś komuś oddałam, albo wywaliłam, gdy się nie nadawały.
Bo ja byłam po prostu zakupoholiczką. Kupowałam milion rzeczy z wyprzedaży, których nawet czasami nie nosiłam i one leżały z metkami, ale kupiłam je dlatego, że były za dwadzieścia złotych na przecenie czy coś takiego, które mi się nawet nie podobały. I to uważam za bardzo dużą zmianę, bo teraz, gdy coś kupuję, zastanawiam się milion razy, wolę mieć mniej rzeczy, ale dobrych jakościowo i rzeczy, które mi się na sto procent podobają. Zwracam też bardzo dużą uwagę teraz na składy ubrań. Nie kupuję nic, co nie jest z bawełny, lnu, wełny czy takich, wiecie, lepszych materiałów, żadnego poliestru ani nic takiego, bo to są rzeczy, które starczają na jeden sezon. Trzeba je później wywalać i to jest bez sensu, bo czasami rzeczy z poliestru, które służą nam na chwilę dosłownie, kosztują więcej pieniędzy niż rzeczy z porządnej bawełny, która się nie kulkuje, czy z innych fajnych materiałów naturalnych. Więc uważam, że serio warto się tym zainteresować i tak jakby bardziej ogarniać te składy ubrań, bo to jest po prostu przydatne życiowo. No i najbardziej istotna rzecz dla mnie, czyli zmiana, która nastąpiła w głowie. Gdy mamy mniej rzeczy, bardziej skupiamy się na chwili obecnej. To już nie jest radość z tego, że przychodzi nam nowa paczka z H M u z kilkoma pierdołami, tylko jest to radość z tego, że przeżywamy chwilę obecną, że możemy doświadczać, podróżować i to są wartości, którymi kieruję się w życiu. Nie są to już rzeczy materialne, nie są mi one potrzebne. Wiadomo, fajnie jest mieć fajny ciuch, czy fajnie jest kupić sobie jakiś nowy, fajny gadżet, ale warto, żeby to były przemyślane zakupy i nie była to jedynie forma takiego polepszenia sobie nastroju kupieniem nowej pierdółki, tylko żeby to po prostu wszystko było zbalansowane. Podrzucę Wam na dole w opisie kilka fajnych podcastów, które też zmieniły moje myślenie oraz mogę Wam polecić tą książkę. Jest to Sztuka prostoty i naprawdę jest bardzo fajna. Pokazuje podejście autorki, z którym ja się utożsamiam. Oczywiście nie ze wszystkim, bo jest tam kilka rzeczy, które uważam za przesadne w minimalizmie, ale jeżeli filtrujemy <laughs> informacje, które przyswajamy, to naprawdę warto przeczytać, jeżeli choć trochę Was zainteresowałam tematem. Kocham to miejsce, jest tutaj totalny spokój, szczególnie w godzinach poranku. Mam cały <laughs> niebieski język, bo przed chwilą wypiłam moją ulubioną granitkę i czytam sobie tutaj książkę, ale chciałam Wam powiedzieć coś odnośnie studiów, ponieważ wczoraj miałam wyniki i się nie dostałam.
I było mi przykro, jestem na liście rezerwowych, ale wiem, że widocznie tak miało być. Zawsze kieruję się w życiu zasadą, że wszystko jest nam pisane i widocznie ten kierunek mi nie był, przynajmniej może nie w pierwszym terminie, zobaczymy. Ale nie załamuję się, bo wiem też, że dużo osób w tym roku, mimo dobrych wyników z matur, nie podostawało się na swoje wymarzone kierunki, ale jakby chill, po prostu tak miało być i los chyba wie lepiej niż my. Skończyłam porządki, wyszło spoko. Nie mam tak dużo rzeczy, które muszę sprzedać, więc git, bo mega nie lubię robić wyprzedaży na Vinted. I ogólnie byłam wczoraj nad jeziorkiem i nagrałam kilka fajnych klipów i przykro mi, żeby ich nie wrzucać, więc wrzucę je tutaj. Jest tutaj mega klimatycznie, tam jest taka promenada, można jeździć na rolkach, tutaj jest bar, a tutaj schodzimy sobie do przodu i mamy jeziorko. Jest ślicznie, naprawdę. Uwielbiam to miejsce. Miał być chill out day, a skończyło się tak, że nie zliczę, którą godzinę już siedzę przy komputerze i pracuję. Ale takie są uroki, gdy pracuje się na siebie, nie ma się wyznaczonych godzin, tylko gdy jest coś do zrobienia, trzeba to zrobić. Czasem jest to dwie godziny dziennie, a tak jak dzisiaj z dziesięć <laughs> godzin, bo zaczęłam mega szybko dziś i pewnie będę siedzieć do pierwszej na spokojnie z tym. Ale jestem i tak bardzo szczęśliwa, że mogę tak pracować. Nie mogę Wam pokazać e, prac, które zrobiłam, bo wiadomo, klienci sobie mogą tego nie życzyć, ale właśnie zrobiłam miniaturkę i uważam, że jest bardzo fajna. E, eksperymentuję jeszcze w stylach i chyba ten, co dzisiaj widzicie na miniaturce, najbardziej mi odpowiada. Trzeba wracać do pracy, puszczę sobie chyba jakiś serial w tle i będzie mi przyjemniej. Dodatkowo czeka mnie zaraz Pizza Day, czyli święty, święty dzień w moim domu.
No jakby dziesięć na dziesięć. U nas pizza day jest po prostu jak tradycja <laughs> rodzinna. Przez to, że mój tato bardzo lubi piec, to mamy takie pyszności. Mamy w różnym stylu, to jest styl italiano. Mamy też styl americano, więc tutaj jest nie byle jak. Jest już późno, ale chciałam z Wami jeszcze pogadać na temat plakatów, ponieważ ostatnio dostałam pytanko, w jakiej są cenie. Więc one ogólnie nie są jeszcze wystawione na Allegro, będą na dniach, ale jeżeli ktoś by był zainteresowany, wypiszę w opisie ceny i tam będziecie mogli napisać do mnie na e-mail, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Mam na razie dwie kolekcje, które albo Wam tutaj wrzucę fotki, jeżeli ogarnę, jak to się robi, albo też jest w opisie link do dysku, gdzie możecie sobie je obejrzeć i jeżeli ktoś będzie zainteresowany, no to zapraszam. Będzie mi bardzo, bardzo miło, bo no to jest takie moje małe dziecko dopieszczone, które sama stworzyłam i jestem mega wdzięczna, że mogę to robić. Mówię to piąty raz, ale naprawdę.